Wyprawa na Smoczą Górę. Przygoda Nadii, Kuby i Reksa. Za wioską Zakamarkowo, gdzie trawa rosła tak wysoko, że można było w niej ukryć słonia, a drzewa szumiały jak banda rozgadanych dziadków, wznosiła się tajemnicza Smocza Góra. Nie nazywano jej tak dlatego, że mieszkały tam smoki, choć babcia Kazia przysięgała, że widziała jednego, jak jadł naleśniki, ale dlatego, że nikt z absolutnie nikt nie odważył się wspiąć na jej szczyt. Aż do czasu, gdy trójka przyjaciół postanowiła to zmienić. Bohaterami tej historii byli Nadia, sprytna jak lis i szybka jak wiewiórka, która zawsze miała w kieszeni ołówek i zwiniętą mapę. Kuba, silny jak młody żubr, z plecakiem pełnym kabanosów i talentem do budowania szałasów. Reks, włochaty pies z nosem do przygód, który uwielbiał węszyć, kopać dziury i czasem lizać kamienie, myśląc, że to lizaki. Początek przygody. Pewnego wietrznego popołudnia, gdy chmury wyglądały jak wata cukrowa, Nadia bawiła się nad strumieniem. Nagle zauważyła coś błyszczącego w wodzie, starą, zieloną butelkę, zamkniętą korkiem z muszelek. W środku był list, zapisany złotym atramentem. Na szczycie Smoczej Góry ukryty jest smoczy kamień. Ten, kto go dotknie, spełni jedno dobre życzenie. Ale uważajcie, góra strzeże swoich sekretów i nie każdy może ją pokonać. Tylko odważne serca i sprytne głowy dotrą na szczyt. To nasza przygoda! Zawołała Nadia, machając listem przed nosem Kuby. Hm. Brzmi podejrzanie. A jeśli to pułapka? Mruknął Kuba, żując kabanosa. Hał! Szczeknął Reks, co w jego języku oznaczało: idę, gdzie są kabanosy. Nazajutrz spakowali plecaki. Nadia wzięła kompas i notes, Kuba latarki, linę i worek kabanosów, połowa dla Reksa, a Reks, cóż, niósł w pysku swoją ulubioną gumową piłkę. Ruszyli w stronę Smoczej Góry, mijając pola pełne tęczowych stokrotek i płoty, na których wiewiórki grały w orzechowe klasy. Etap i Las szepczących liści. Pierwszym wyzwaniem był las szepczących liści. Drzewa miały liście w kształcie serc, gwiazd i księżyców, a ich szelest brzmiał jak szepty. Zawróćcie! Nie idźcie dalej. Smoczy cień nie lubi gości. Nadia zatrzymała się i zapisała w notesie. Szepty. Może to wiatr. A może coś więcej.
Kuba machnął ręką. To tylko liście. Chodźmy. Reks jednak węszył coś podejrzanego. Nagle z krzaków wyskoczył puchaty nietoperz, malutki stworek z futerkiem jak puszysta chmurka. Czemu wchodzicie do mojego lasu? Pisnął. Szukamy Smoczej Góry. Odpowiedziała Nadia. Hektarów. To nie takie proste. Zaśmiał się nietoperz. Musicie przejść przez mój most z pajęczyny. Ale najpierw zagadka. Zagadka brzmiała: mam korzenie, ale nie ruszam się z miejsca. Mam ramiona, ale nie przytulam. Co to jest? Drzewo! Krzyknął Kuba. Puchaty nietoperz klasnął skrzydłami i wskazał drogę na most z pajęczyny, który błyszczał jak posypany brokatem. Reks szedł pierwszy, balansując piłką na nosie, co rozbawiło nawet nietoperza. Etap drugi. Rzeka Prób. Na skraju lasu czekała rzeka Prób, szeroka i bulgocząca jak lemoniada. Stary most z desek był zniszczony, a jedyną drogą była tratwa zrobiona z gigantycznych liści lotosu. Ja płynę pierwszy! Zaszczekał Reks i wskoczył na tratwę, rozchlapując wodę. Nadia i Kuba dołączyli, ale tratwa chybotała się jak karuzela. Na drugim brzegu czekała kamienna żaba, wielka jak beczka, z oczami jak szmaragdy. By wejść na górę, musicie rozwiązać moją zagadkę. Zakrakała. Zagadka brzmiała, co ma zęby, ale nie gryzie. Co czesze włosy, ale nie śpiewa piosenek. Grzebień! Zawołała Nadia, wyciągając swój z kieszeni. Żaba klasnęła łapą, a skały za nią rozstąpiły się, odsłaniając ścieżkę w górę. Jesteście sprytni, mruknęła. Ale smoczy cień nie będzie taki miły. Etap trzeci. Mroczna grota. Ścieżka prowadziła do mrocznej groty, gdzie było tak zimno, że oddech dzieci zamieniał się w obłoczki. Ściany groty odbijały echo ich imion. Nadia, Kuba, Reks. To echo było najgłośniejsze, bo Reks szczekał na własne echo, myśląc, że to inny pies. W środku groty siedziała zagubiona sowa, z piórami w kolorze tęczy. Wyglądała na smutną. Zgubiłam drogę do domu, westchnęła. Jeśli pomożecie mi wyjść, pokażę wam sekretne schody na szczyt. Kuba zbudował prowizoryczny drogowskaz z gałęzi, a Nadia narysowała mapę wyjścia w swoim notesie. Reks, oczywiście, próbował pogonić cień sowy, co ją rozbawiło. W podziękowaniu sowa zaprowadziła ich do ukrytych schodów, które lśniły jak pokryte gwiezdnym pyłem. Uważajcie na smoczy cień, szepnęła. On nie lubi gości, ale ma miękkie serce, jeśli wiecie, jak je znaleźć. Etap czwarty. Smoczy szczyt. Po wspinaczce, która wydawała się trwać wieki, a Reks wciąż niósł swoją piłkę, dotarli na szczyt Smoczej Góry. Chmury wyglądały jak puszyste owieczki, a w środku stał smoczy kamień, wielki jak stół i błyszczący jak klejnot. Przed nim unosił się smoczy cień, mgła w kształcie smoka, z oczami jak dwa rubiny. Dlaczego tu przyszliście? Zahuczał głosem jak burza. Chcemy dotknąć smoczego kamienia, powiedziała Nadia, prostując się odważnie. I spełnić dobre życzenie, dodał Kuba, ściskając linę. Jakie to życzenie? Gwarknął cień, a jego mgła zawirowała. Dzieci spojrzały na siebie. Reks położył piłkę przed cieniem, jakby chciał powiedzieć, pobaw się z nami. Nadia wzięła głęboki oddech i powiedziała. Chcemy, by nikt w Zakamarkowie nigdy nie czuł się samotny. Smoczy cień zamilkł. Jego oczy zamrugały, a potem zaczął się śmiać. Śmiech brzmiał jak dzwonki w letni poranek. To najlepsze życzenie, jakie słyszałem od tysiąca lat. Powiedział. Dotknijcie kamienia. Nadia, Kuba i Reks położyli dłonie i łapę na smoczym kamieniu. Kamień zadrżał, rozbłysł tęczowym światłem, a potem zapanowała cisza. Nie było fanfar ani fajerwerków. Tylko ciepły wiatr musnął ich twarze. Powrót do Zakamarkowa. Kiedy wrócili do wioski, coś się zmieniło. Sąsiedzi, którzy kiedyś siedzieli sami, teraz rozmawiali przy płotach. Dzieci, które bawiły się w kącie, dołączały do wspólnych gier. Nawet babcia Kazia zaprosiła wszystkich na naleśniki. Smoczy kamień spełnił życzenie po cichu, ale w wielkim stylu. Reks nadal ganiał wiewiórki, Nadia rysowała nowe mapy, a Kuba zaczął planować kolejną wyprawę i może do jeziora świecących ryb. Ale jedno było pewne. Zakamarkowo stało się miejscem, gdzie nikt nie czuł się sam. Morał. Największe przygody zaczynają się od odwagi, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy robimy coś dobrego dla innych.